Siema, to flaveron, to jest w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. I tak, w dzisiejszym odcinku w końcu pójdziemy sobie do podwodnej świątyni po gąbki, ponieważ mogą one mi się przydać do jednego projektu, no, którego wam na razie nie zdradzę. I tak, pierwszy raz witamy się obok farmy żelaza, która jest w końcu to w sumie jedna sekcja tylko, ale ona w zupełności mi wystarcza, ponieważ na farmie mam na razie tyle żelaza, więc no, to jest już coś. Tu na razie sobie ostatnio troszkę awczyłem. I tak, weźmiemy to ze sobą, ponieważ, czekajcie, to włożę sobie to, przerobię sobie to na bloki od razu i włożę do Ender Chesta, ponieważ z tego, no oczywiście, tu mam crafting, um, ponieważ z tego zrobimy już beacon, bo to już na sto procent wystarczy na beacon. No i nawet, nawet troszkę zostanie, dobra, tyle już powinno starczyć, ale wezmę wszystko na wszelki wypadek. Róż oczywiście nie biorę, ja się potem tam wywali. Dobra, ponad stack bloków, znaczy ponad dwa staki bloków, więc jeszcze lepiej, dobra. Stąd tutaj Ender Chesta. <clears throat> No i super. Ale najpierw, zanim zrobimy tego beacona, ponieważ zrobimy go jeszcze w tym odcinku, no to lecimy do Guardianów. No, czekajcie, najem się. Jestem przygotowany. Mam swoją klatę, którą założę dopiero tam, bo muszę tam dolecieć jakoś. Drzwi do powietrza, troszkę jedzenia, chociaż dobra, wezmę sobie troszeczkę więcej. No, oczywiście narzędzia, tylko nie mam łuku, w sumie tak łuk by się mi przydał. Jedna rzecz, która by się tam jeszcze przydała, to trójząb, ale niestety jego nie mam. No, będzie sobie, nie, nie, będzie trzeba go sobie nafarmić. Ale to kiedyś na live albo kiedyś sam to zrobię. <clears throat> I sorry, jeżeli znowu jestem zachrypnięty. Będę grałem tu rano, a rano jestem strasznie zachrypnięty, nie wiem dlaczego. Więc sorry, to już drugi odcinek, który nagrywam rano. No i wiecie, <laughs> jestem przez to zachrypnięty. Dobrze, to są bloki, więc git. <clears throat> Sorry, sorry, sorry za to. Um, dobra. Nie, nie, to są ziemniaki, tylko tutaj. W tej oto skrzynce. Więc pyk. No i mamy cały staczek. I ogólnie już mi się dwa z trzech bloków miedzi utleniły pra, pra, prawie całkowicie. Przedostatni poziom utleniania, z tego co wiem. I one się przydadzą do bazy. Dobra, czekajcie, czekajcie, lecimy, lecimy, lecimy. No dobra, widzimy się, jak już będziemy, jak już będę koło świątyni. No i dobra, nasza świątynia. Tam jest troszkę tych, bo tam już no byłem, teraz chciałem obczaić sobie. Ale no, długo tam nie byłem. Tak wam powiem. Dobra, ubieram klatę. Pyk, lecimy. A jeszcze by się przydała ta mm, widzialność pod wodą. Czy, nie, nie, po prostu widzialność w ciemności. Nie ma czegoś takiego jak widzialność pod wodą chyba. Dawaj, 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 Guardian. No, co się skuliłeś? O nie, tlen!
Ej, to, to czego to tak szybko? Przecież ja mam... Mi się wydaje, że ja mam hemp z oddychaniem. Powinno dużo wolniej iść. Dobra, chodź tutaj. Dobra. Jedną. Dobra, mam mining fatigue, więc teraz jak postawię jakieś drzwi, to już będę miał jedne mniej, bo nie mogę jej wykopać. Nie, nie, nie bo nie wziąłem, nie wziąłem sobie mleka, a przecież muszę gąbki wykopać. To ja teraz odwaliłem. To jest, czekajcie, to no tak, nie mogę teraz sobie wykopać. Tylko z wodami, żeby mnie tutaj nie hitnął. Co jest, ale glitchuje się to wszystko. Dobra, dawaj powietrze. Chyba sobie jednak troszkę za mało tych drzwi wziąłem. Dobra, muszę unieszkodliwić Ender Guardiana, żeby mi więcej tego efektu nie dał. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Muszę sobie, muszę się najeść. Może troszkę tych yy, zdrowia straciłem. Ender Guardian. Przepraszam. Chciałem. Będę już grzeczny. Troszeczkę taka słaba sytuacja. Tu jest ich milion. Dobra, trzeba po prostu hitnąć ich, zanim oni hitną ciebie. Jak, jak się już namierzą. O nie, o nie, o nie, nie. Teraz będzie mocno, teraz będzie mocno, teraz będzie mocno, teraz będzie mocno. No nie, co jest? Jeszcze mi się zgliczowało. No to widzimy się, jak już tam powrócę. Okej. Powróciłem już, ta, yy, uzyskałem itemy, tylko niestety nie mogłem znaleźć mojego toporu i kilofa. To troszeczkę mnie zabolało, bo jednak one są mocne. Czekajcie. Tutaj znowu ten dziad mnie zakaził tym efektem, ale na szczęście wrzuciłem sobie tym razem mleko. No, kilof będę musiał jakoś znaleźć. Nie wiem jak, ale sobie znajdę. Jak nie teraz, to później. Ale znaleźć będę musiał. Czekajcie. No nie. Dobra. Może się uda, ale jak coś, to dajcie <laughs> świeczkę w komentarzu. O, dobra, jest! O, co to było? Topór. Wolałem kilof, ale... <gasps> Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to. Jest spokój z gąbkami. To kopiemy. O nie, mining fatigue. Dobra, szybko. Mleko. Mam tylko kilka, więc dobra, git. No i kopiemy. Ile to będzie? Mam nadzieję, że jak najwięcej. Dobra, wszystkie potem pozbieram. Tylko na początku chciałem je wykopać, żebym nie dostał przypadkiem pod jeszcze jakiegoś mining fatiga. No i szukamy jeszcze mojego kilofa, bo... No, niestety, ale no on był fajny, mocny. No nie no, znowu dostałem tego jego fatiga. Dawaj, dawaj, dawaj. Mleko.
Właśnie jak już byłem w tej bazie, to wziąłem to mleko, pomyślałem, właśnie z bazy szłem tutaj z powrotem, pomyślałem, dobra, już co tam, już przyda się. No i dobra. Teraz jedyną misją naszą. Czemu ja tak, tak mało powietrza mam? Się zdawało, że dobra, jest nie, to jest nie wiem, oddychanie, to ma wydajność pod wodą, nieważne. Dobra. No i szukamy kilofu. Ja rozsypałem się. Czekajcie, tylko tego świata zabiję. O nie, ile ich tu jest, ile ich tu jest, ile ich tu jest, ile ich tu jest. Szybko powietrze, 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 powietrze. Jeżeli to. Dobra, trzydzieści gąbek ogólnie, bardzo ładny wynik, wydaje. Dobra, pyk, pyk. Właśnie to jest słabe, że te itemy się w blokach tak jakby na tym na górze bagują, to jest bardzo przyjemne. Czekajcie, powietrze. No i szukamy dalej. No nie, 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 nie. Proszę, mordy, przyjaciele, przyjaciele najlepsi. Proszę, nie, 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 nie. Nie bijcie. Szybko, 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 szybko. Regeneruj się, regeneruj się. Oni tam pływają, o nie. Gdybym miał tylko trójząb. Albo ten, ym, kilo, czy łuk z efektywnością pod wodą. To już byłoby piękne, ale no, niestety. Nie ma tu w ogóle nic tego kilofu, no. O, dobra, jeszcze tu gąbkę jakąś przyapił. Byłoby słabo. Nie, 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 nie. Dobra. Udało się. Coraz tutaj już mniej tych drzwi mi zostało, więc już teraz będę musiał kopać takie. Manikwati, mam jeszcze jakieś mleko, mam, dobra. Żeby się tego Elder Guardiana przydało zabić. Pyk, dobra. Bo on jeszcze jedną gąbkę daje, ale to... No, niekoniecznie. Nie potrzebuję tej gąbki aż tak. Ile, ile mam w zupełności mi wystarczy, dobra. Ogonek? Dobra. Ja się wysypałem w tym miejscu. Bo zobaczmy jeszcze na górze, bo na górze patrzyłem niby. Pływałem, ale no nigdy nie wiadomo. Dobra, lecimy na górę. Były bardzo porozsypywane z tego co pamiętam na górze. No, na pewno były porozsypywane na górze. Przed chwilą co zbierałem. Czekajcie, wejdę sobie tutaj. Nie mogłem je już tutaj hitować. I one mogą mi hitować na lądzie? <gasps> Mogą! To jest, myślałem, że one nie mogą mnie na lądzie hitować, a one mogą jednak.
Hit, dobra, jeszcze jedna, jedna, na jednego hita jest. Jak to? Ej, ile on wytrzymuje? Dobra, szybko na powierzchnię. No i git. Gdzie jest ten kilof? Dobra, tam są jakieś itemy dwa. O, nie, dobra, to są... To jest koło marnicy. Ja sprawdzę jeszcze raz. Nie wiem, w pomieszczeniu, czy w budynku. Ale jak nie będzie, to no, słabiutko. Daj, świe-, dajcie świeczkę dla kilofa w komentarzu. Coś to zrobię nowy, ale no. Lepiej by było, gdybym znalazł. Ten był bardzo fajny. Oczywiście, no, mm, zrobię też taki kilof, bo mam enchant, mam exp. Tylko jeszcze będę musiał naprawić, bo mi tam wybuchł. <laughs> No, creeper mi go wybuchł. Ale nie, no sobie naprawię go. Ja sobie zrobię taki kilofik, ale no... Jednak wolałbym ten stary mieć. Dobra. Chodź tutaj. Ojej, oj. No nie, nie, nie. Zaraz mi to się powietrze skończy, oni mnie tutaj blokują. Okej, git. Wiesz co, wiecie co? Mm, ja jak coś sobie tego kilofu poszukam później. E, teraz, żeby już nie renderować tego miejsca, ja już stąd wiewam. Szybko, szybko na powierzchnię. No i uciekamy. Czekajcie, ej, nie da się fajerwerki odpalić? Serio? Że myślałem, że się da, nieważne. To jest trochę dziwne, bo można było odpalić fajerwerkę w wodzie. <laughs> Ale dobra. Wypad. To było w tą stronę, tak. No nie! Słyszałem problem z, z tego, z, skoczyłem z jednego bloku. No dobra, muszę sobie to lądowisko powiększyć. <laughs> Znaczy nie lądowisko, tylko pas startowy. Pyk. No, ja jestem głupi, nie mam elitry na sobie, nieważne. Nieważne. Ogólnie sobie zrobię porządek tutaj. Śmieć, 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 śmieć. Dobra. Jeszcze drzwi w sumie też są śmieciem. No to lecimy. Widzimy się, jak już będę w bazie. Okej, już jesteśmy. Więc biorę mm, żelazo, y, beacona, no i lecimy zrobić tam beacon, bo on oczywiście będzie na tej wyspie netherowej. Dobra, pyk. Y, Beacon mamy tutaj i dwa staki starczą na spokojnie. Dobra, pyk. No to lecimy.
Chyba starczą. To nie było dwa, dwa staki coś? Ej, bo teraz mam rozkminę. Było albo stack coś, albo dwa staki coś. A i teraz mam problem, bo tutaj chciałem wykopać to, żeby to zrobić, a teraz nie mogę tego wykopać. Mam mining fatigue po pierwsze, a po drugie nie mam kilofu. Warto będę budować. <clears throat> Nieważne. Trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ogólnie dawno nie budowałem beacona. Trzy, cztery, pięć, sześć, nie, siedem. Więc to się pomylę teraz, to trochę słabo. Osiem. No nie, dobra, teraz ten blok to potem trzeba będzie wykopać. Naprawdę, sfailowałem, to było chyba dwa, dwa, dwa staki coś. <laughs> Chyba sfailowałem, no. To było dwa staki coś, nie komentuję tego. Nie komentuję tego, to było dwa staki. Ale sfailowałem. Dobra, zbuduję tyle, ile się da w sumie. No, oczywiście tu jeszcze mylić. Nie mogę tego wykopać. Ale sfailowałem. Na pewno nie starczy już na ten. Chociaż, ej, czekajcie. Ej, dobra, to jednak nie sfailowałem. Co ja zrobiłem właśnie? Zrobiłem źle beacon. Jak można zrobić źle beacon? Jak można zrobić źle beacon? Prawda? Zrobiłem za mały czy za duży? Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Co jest? Ja się pomyliłem w budowaniu beacona, naprawdę. No jednak... No jednak lepiej nie nagrywać tak rano. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dzwoneczkiem, jeżeli jesteście nowi. Ja to ogarnę po odcinku. Bo nie wiem, jak tak mogę sfailować. Budowę beacona się pomylić piramidkę, naprawdę. <clears throat> No i dobra. Nara.